Wyciągnęliście z tego przegranego meczu u was w Warszawie?
Ech, jaką lekcję wyciągnęliśmy? Wydaje mi się, że taką lekcję, żeby od początku do końca być skoncentrowanym i, i, i cały czas naciskać na, na Skrę, bo to jest taka drużyna, e, która jak się nakręci, która zrobi parę dobrych akcji, e, to potem ciężko ją zatrzymać. I to pokazała w tym sezonie już nie raz, e, że, że rzeczywiście mają taką, e, taką, jak się śmiejemy, rosyjskie drużyny, że właśnie jak im się da trochę swobody, to, to, to potem ciężko jest je zatrzymać. E, dlatego w tym meczu tak sobie powiedzieliśmy w szatni, że, że nie mamy nic już do stracenia, trzeba od, od początku naciskać e, i zobaczymy, co się urodzi. A, a na szczęście urodziło się to, że, e, że, że wygraliśmy i, i myślę, że w miarę fajnym stylu.
Czyli to trochę wy nie daliście rywalom grać tak naprawdę.
Znaczy, no, ogólnie gra się na tyle, ile przeciwnik pozwala. Wydaje mi się, że po prostu nie pozwoliliśmy Skrze na dużo dzisiaj e, i, i, i to się okazało wystarczające do tego, żeby wygrać. Nie wiem, jak to nazwać nawet, ale no, zagraliśmy, wydaje mi się, że, że najlepszy mecz z tych trzech, które były w tym playoffie na pewno.
Po takim sezonie ten brąz, którego nie chcesz pokazać, e, smakuje jakoś,
Proszę, proszę. Jestem brązowym ninją.
jakoś wyjątkowo, bo jednak każda drużyna miała swoje problemy. Wy oprócz tych problemów, które mają inne drużyny, macie też swoje dodatkowe, e, niekoniecznie zdrowotne.
No tak, no ten nasz klub już od kiedy tam, już od dwóch, trzech lat tak cinko wszędzie, że tak <laughs> powiem. I, i co roku wychodzą jakieś nowe problemy. No, no, no taki nasz urok może rzeczywiście i, e, i może to nam pomaga, może to nam przeszkadza, też ciężko określić. E, my się na pewno cieszymy z tego, że, że, że ten brąz mamy. Jakby nie chcę komentować tego, co się dzieje w klubie, bo to też nie o to chodzi. E, mam nadzieję, że, że po prostu będzie lepiej i tego życzę przede wszystkim nam zawodnikom, bo, bo to my na tym wszystkim najwięcej tracimy.
A przed sezonem brałbyś ten brąz w ciemno?
Mm, po poznaniu nazwisk, jakie będą w zespole, czy po? A to jest ważna sprawa. Po? To tak.
A co sprawiło, że ten dzisiejszy mecz był